Cześć, witaj, zgodnie z obietnicą. Jeszcze dogrywam filmik, bo zapomniałem sobie o tym, mówiąc szczerze. Odnośnie Twojego tutaj domku. Byłem tu oczywiście z Defro. Rozmawialiśmy z chłopakami, wysłałem, że tak powiem, temat konkretnie inżynierom z tejże firmy i powiem Ci tak. Jak mówiłeś, że się zastanawiasz nad tym, czy brać tą rekuperację, czy nie, no to oni się za głowę złapali, że to jest taki dom, że tutaj byś sobie zrobił przez te wszystkie okienka, notabene piękne, szklarnię i saunę. Ten gościu, który Ci tu poprawia te okna, Tomek, sam mnie pytał o radę, bo właśnie też zrezygnował, a teraz będzie musiał zrobić taką ścienną rekuperację, to jest takie niewydajne, bo mówi, że ma termos w domu normalnie, jest gorąco i że się pocą i nawet jak otwierają okna, to to niewiele daje, bo przecież to tylko wieje, a przy samych sufitach, tam gdzie powinny być wyciągi, no to nic nie wyciągnie, no to nie ma szans. Przy tak ogromnych przeszkleniach, no to raczej ciężki temat. Natomiast mam kilka spostrzeżeń, kilka rad od właśnie tutaj Kamila z Defro. Przejechaliśmy tą budowę w całości, popatrzyliśmy, pomierzyliśmy sobie. No i co mogę Ci powiedzieć? Pokażę Ci teraz kilka rozwiązań, które wymyśliliśmy dla Was. Abstrahując już od całej tematyki rekuperacyjnej, tu w tym miejscu kominek, prawda? Bo wiadomo, tutaj przyłącz do komina. Nagrywam to na tej drugiej, że tak powiem, na tym drugim obiektywie, dlatego można tak mieć wrażenie, że wszystko jest podwracane, ale może nie będzie tak źle. Natomiast tak, tutaj mamy ten komineczek i tak. Oprócz tego, że faktycznie, tak jak powiedziałem, no, przewierty trzeba dowiercić i niektóre zrobić. Tu obowiązkowo musimy to poszerzyć, wiadomo. A tu musimy zrobić drugi przewiert. No trochę tak nie pomyśleli o tym. No co, to tu ci spłynie powietrze i tak naprawdę powinno to być bardziej na kraju tutaj.
Gdzieś w tej części, o. No ale dobra, niech będzie, to będzie do kominka. I teraz tak, to powietrze pójdzie w dół. Tutaj natomiast na górze, gdzie wszystko się będzie kisić i cały upał i całe wszystko i wszystkie zapachy, które z kuchni ewentualnie powędrują i one już tam by ci się, że tak powiem, skumulowały, musisz tutaj zrobić wywiew. I to taki na 3 rury, co najmniej, taki, wiesz, taką skrzynkę trzeba zrobić. Bardzo ważna sprawa, jedna z najistotniejszych. Tu pewnie będzie gdzieś jadalnia, prawda? No to też tutaj mamy, co prawda, ale tu się jajko zrobiło, więc tutaj trzeba będzie to poprawić. A i tu jest trochę zagwozdka z tą kuchnią. Kuchnia fajna, w ogóle dom przepiękny, możliwości cudowne. Tu bym Ci radził zrobić, proszę pana, sufit podwieszany, bo nie wiem, czy skorzystamy z tego przewiertu, co tam jest. Ponieważ jest on po tarasie, tu masz ten taras. Jak ktoś to robił, to nie wiedział, że... Nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę, ile musiałbyś wydać hajsu na to, żeby to się kuźwa wyciepliło, dociepliło, co musiałoby być w tym, żeby podczas mroźnych dni powietrze, które przejeżdża tam, wiesz, żeby ci tu nie kapało po prostu z tego. Więc proponuję tutaj zejść tu i wyjątkowo tutaj zrobić gdzieś, oczywiście jak masz projekt jakiejś kuchni czy czegoś, no to dobierzemy w jakimś fajnym miejscu. Pewnie tutaj będą jakieś szafki, jakaś pewnie lodówka, jakieś inne tam pierdółki, które zostawione na nie wiem, czy coś, co tam jest. Ostatnio jak byłem, to widziałem, natomiast muszę sobie wrócić do tego filmu. Ale pewnie tu będą jakaś zabudowa, więc ta skrzynka jak najbardziej tutaj ma ten sens wyciągowy. No, trzeba to jakoś wymyślić sensownie. Tu wejście z tego co widzę jest w porządku. No tutaj wszystko się zgadza, tam te łazienkowe tematy jak najbardziej. I idziemy w górę. I teraz tak, padła. Wiesz, masz mały domek, jak żeśmy rozmawiali. No. Malutki. <laughs> Przepiękny dom. Podoba mi się strasznie. Od razu wróciły wspomnienia z Ameryki. Byłem tu z małżonką moją, bo mi pomagała pobieży zrobić, przytrzymać metr. Mówi, o, to jak u Teresy w Nowym Jorku. Ja mówię, no pamiętasz, takie, to zwłaszcza to. No i teraz tak, tu co masz tę cegłę, no to masz przyłożoną, to masz przykrytą tą dziurę, nie? No i jak tu się przedostać z tą rurą? Tu jest sauna, prawda?
I wyślę Ci, bo bliźniaczy, mój znajomy robił dokładnie, nawet taką rolkę nagrał do YouTube'a odnośnie tego, dosłownie jakbym widział Twój dom. Tu musimy zjechać dwoma rurami, z czego jeden przewiert, a czy się trzy przewiertki będę musiał, bo to jest kotłownia, będę musiał zrobić pod kątem, żeby wjechać pod spodem tam, pod to do tej kuchni. Dlatego myślałem o tym suficie podwieszanym. Tu będą musiały być dwie skrzynki. Teraz tak, będę Ci tu musiał zabrać trochę miejsca, tak jakby dotąd. Na dwie takie rury dwusetki. I tu jakaś będzie sauna, no to jakąś ściankę z gipsu, tudzież jak wolisz po naszemu drywalla, ściankę <laughs> trzeba będzie zrobić. No i tak wykombinować, żeby było dobrze. Tu oczywiście musimy zrobić przewiert na jeden i na drugi anemostat. Musimy to wszystko wyliczyć, co jak, ponieważ no to będą panowały warunki specyficzne i w tym pomieszczeniu musi być nawiew i wywiew. I wywiew musi być koło drzwi, a nawiew musi być tu. Musimy tak zrobić, żeby to powietrze nie zrobiło sobie tak przy suficie, tylko żeby ono faktycznie zeszło w dół, napowietrzyło to pomieszczenie i żeby sobie jak najbardziej gdzieś tam dopiero wyskoczyło. To się tam, są na to patenty. Natomiast tu jeżeli byśmy zrobili tak, to gdzieś tu masz instalację, tu masz jakieś rzeczy i tu no ciężko jak takie, wiesz, jakieś robić cuda, no i tu ci wiecznie by ci mogło być przy mroźnych dniach mogłoby ci ten podkapywać. Natomiast mam teraz właśnie na tej budowie, byłem u tego inwestora, oddzwonił do mnie, on jakąś folię mówi, że będzie jakąś folią będzie basen wyścielał. Jest u niego gościu, który izoluje mu dach, ponieważ tam sobie robił jakieś przejścia na wentylację tą taką basenową. Ja się tym nie zajmuję, bo to jest nie moja tematyka, bo to jest bardzo skomplikowane. Natomiast no, podcieka mu, podlewa i wiecznie z tym są problemy, bo pod to podjeżdża tam deszcz, specjalne okucia. Jak tu to zamkniesz tą dziurę i ją zaślepimy i ją zalepimy, to w ogóle temat ci umrze. Nie będziesz miał żadnych podcieków pod dom, pod sufit. Niestety, na to trzeba uważać, bo naprawdę. A to taki taras, taki dosyć spory, ja ci później gdzieś tam może pokażę. Okazało się, że chłop musi dołożyć 60 tysięcy do tego interesu, żeby mu nie lało się po tym. Bo on ma kilka takich przejść przez właśnie taras do tego basenu wodnego, co ci tam pokazałem.
No tu wiadomo, że dziura. Tu wiadomo, że dziura, bo tu jest ten. Natomiast najciekawsza rzecz, ponieważ powietrze musi być zaciągane z zewnątrz i wyrzucane na zewnątrz, to ponieważ tu jest komin, który miał być kiedyś spalinowy, a nie będzie, a jest częściowo wentylacyjny, więc idzie on tutaj, ładnie go widać, prawda? Więc tu się wbijam z wywiewem, natomiast czerpnia powietrza, ponieważ nie ma tu gdzie jej tak fizycznie zrobić, żeby ci nie zabrać części pomieszczenia, zrobimy ją, uwaga, tutaj. No, uważam, że to jest genialne rozwiązanie. Tu zrobimy właśnie czerpnię powietrza. Jest na zewnątrz? Jest. Będzie sobie podciągać fajnie powietrze, na górze centrala, nic ci nie będzie na dole huczeć, buczeć. Ja ci tu spuszczę jeszcze kable, będziesz miał tutaj, nie wiem, możesz sobie tu mieć, możesz mieć na dole, mogę ci zrobić, miał dostęp z telefonu, tam z czegokolwiek chcesz. Więc no, myślę, że mogę się na dół tam przewiercić, będziesz miał w holu wentylowany, że tak powiem, te całe sterowanie. No przecież raczej nie będziesz biegał po suficie, znaczy po strychu, przepraszam, żeby tam ten. A tam spokojnie te rurki sobie pójdą i tu będziesz miał wtedy prawo wyboru, czy sobie robisz sufit podwieszany, czy sobie robisz tutaj, nie wiem, tynki, czy jakieś ozdóbki, ale to będzie, to nie, że musisz, tylko że możesz. Więc jeśli stwierdzisz, że zrobię, bo mam forsę, to se zrobię, a jeżeli się po prostu stwierdzisz, że no, inwestujesz w co innego, na przykład basen czy w coś, no to będziesz mógł sobie normalne tynki zrobić, a na przykład w łazienkach sobie porobić jakieś bajery przy sufitach podwieszanych, to ci znacznie oszczędzi forsę. Tutaj pralnia, o ile dobrze to rozczytuję. No i tutaj widać właśnie, że to fajnie będzie, nikomu nie przeszkadzało, w tym miejscu się zrobi elegancko. No będzie to bardzo wysoko, bo będzie, nie mówię, że nie, a ja tu chłopaki, jak im to wypuszczę, jak tu będą tynkować dom, no to te układać stropy na zewnątrz, elewację robić, to ja przyjdę do nich w ostatni dzień, jak już to ci ładnie zrobią i machnie się to tą taką skrzynkę i będzie gitara. No co, i tutaj wiadomo tak samo, nie? Tu muszę ci zrobić, nawet nie wiem czy nie dwa, bo tutaj mówił Kamil, że chyba dwa będą musiały być dwa otwory, tutaj wystarczy jeden. No i oczywiście na holu tutaj, który będzie, żeby nie tylko z łazienek podciągało, ale tutaj ten. Natomiast sprawa jest taka. Pan Wierzbicki, który jest tam dyrektorem od spraw technicznych, już do niego dzwoniłem, bo jest na urlopie, ale żeby mi się bardzo odebrał. Powiedział, żebym tego tematu nie dawał tam pracownikom, tylko że usiądziemy razem, bo to jest Ja mam szczęście taki dosyć skomplikowany projekt. Tu trzeba naprawdę dobrać dobrą centralę, więc na tą chwilę mogę Ci powiedzieć, że będzie albo 600, albo 900. A 900 ma dużo większe rury, więc dużo większe przekroje. A DRX 600 Plus to ja mam taką centralę. Zajebista. <laughs> Pokażę Ci mniej więcej, ile to zajmuje. To jest klamot, dosyć spory. I dlatego tym bardziej na suficie może, znaczy na strychu może być. Wiadomo, że każdy chce mieć wykorzystaną przestrzeń, jak najwięcej ją wykorzystać, ale w Twoim przypadku no tam będą sobie rurki, po nich można chodzić i będą tylko rury gdzieś tam, no i nie będzie Ci to huczeć, buczeć, i tylko że no masz tam częściowo już odeskowane, więc albo pianę, albo coś pyknąć i sprawa załatwiona. Także myślę, że ewentualnie jakąś jedną gałązkę z tych tutaj, jak tu będziemy robić te podogłówki, to jedną taką, ten taki jakiś tarcik i później nawet kaloryferek. Chodzi o to, żeby tam było 15 stopni, nie musi być więcej. Wtedy będzie. Natomiast to Ci rozradzam z całego serca. To rozwiązanie jest trefne. Będziesz narzekał, płakał, będzie ci się lało do kuchni, bo tam będzie wiecznie zimno. No bo wiesz, owszem, styropiany styropianami, można super to tulić, rurę ubrać jeszcze w ubranka, ale są przejścia, robią się mostki termiczne, no nie ma to sensu moim zdaniem. A tak to sobie wejdziemy w świetle domu, ja Ci pod kątem przewiercę, wpuszczę Ci te trzy rurki 75 albo dwie 90, to ten rozdzielacz Ci zaprojektuję, CNC to powycina, wszystko zrobisz tak, żeby to będzie miało ręce i nogi. I rozmawiałem już z Łukaszem też. Pomoże mi, gdyby coś miał jakieś niejasności, ja mu przedstawię swoje plany, koncepcje. No chcę, żeby było dobrze, żebyś był zadowolony, żebym nie musiał czegokolwiek poprawiać, no, bo to już są rzeczy, które się raczej, no, jak już się zrobi, to już się zrobi. Co do pompy ciepła. Rozmawiałem z Twoim baseniarzem, rozmawiałem też z tym Wierzbickim, bo on jest i od tego, i od tego inżynierem. A powiedziałem mu, że porozmawiałem z tym baseniarzem, że masz tutaj już przyłącze izolowane i idzie prosto do basenu. I wymiennik jest w pompie ciepła, gdybyś ją tutaj miał. A gdybyś chciał z pompy ciepła i z kominka ładować basen, no to trzeba duży wymiennik, ale musimy dać rury preizolowane, to jest drogie jak skurczybyk, specjalne takie rury, żeby one grzały basen. No bo w lecie ta ziemia jest chłodna, no. Tak samo jak i w zimie, co prawda. A tam stałą temperaturę około 15 stopni, no i żeby to ciepło nie uciekało do gleby, tylko żeby są specjalne rury preizolowane.
Taki odcinek to no, kilka tysięcy złotych kosztuje. Więc ja nie wiem, czy to ma sens. Natomiast oczywiście jak zawsze daję Ci wybór i opowiem Ci o plusach i minusach każdego z rozwiązań. Pompa ciepła basenowa. A zalety. Szybka wymiana. W okresie takim już wiosennym 15, 17, 20 stopni wzwyż do w miarę jesieni w podobnych tematach temperaturowych. Najszybsza wymiana. W tym czasie fotowoltaika pracuje i ona bierze coś około 2 kW, ona jest na jedną fazę w ogóle, to nawet się nie ma co zastanawiać. Fajnie to działa, natomiast jest to pompa na gaz syntetyczny. Znam te pompy, którym on chciałby Ci tutaj zamontować, ten baseniarz. I wiedział, że się znam, więc mi tutaj nie ściemniał i powiem Ci to wprost. W momencie, kiedy będzie 5 stopni na plusie, tylko 5 polskich stopni Celsjusza, znaczy polskich, no, w europejskim systemie 5 stopni Celsjusza, to niestety efektywność tej pompy jest do dupy i się załączają grzałki. To są gazy syntetyczne. Niestety. To tam pytałeś o tych Boschach i tych innych tam jakichś innych wynalazkach. No niestety, no. To tam nie ma takich sprężarek i nie ma tam takich bajerów, zwłaszcza w pompach basenowych. No i gdybyś chciał sobie dogrzać kominkiem, to sobie już nie dogrzejesz. No, to niestety tak to wygląda. Plus jest jeszcze taki, że wtedy nie musimy dawać 800 litrów i nie musimy dawać droższej pompy inwerterowej. Możemy dać on-offa 16 i ona będzie w bardzo podobnej cenie jak 12 inwerterówka. Patrząc po całym tym zagadnieniu, gdzieś tam dzwoni, ale no co nie. Patrząc po tym całym zagadnieniu, gdybyś miał pompę taką 16 i bufor 800, rury preizolowane, no to
Spada mi energia do ładuj mnie misiek.
nieważne jakie masz temperatury na zewnątrz, to basen dogrzewasz do 30 stopni, bo na przykład wrzucisz sobie parę szczapek do kominka, bufor się wygrzeje do 80 stopni Jedziesz, może nawet na mrozie, kurde, robić fińską saunę, kurde, skakać sobie do 30 stopni do basenu. Jeżeli tak chcesz, no to to rozwiązanie jedynie Ci zapewni to jakby ta opcja, czyli z pompą, która grzejemy dom, grzejemy też basen. Droższe, bo faktycznie większy bufor na basen i cholernie drogie rury preizolowane, które trzeba prowadzić do basenu. Opcja tańsza, bardziej optymalna i bardziej wydajna w okresie letnim, nie obciążająca budżet, tańsza, że tak powiem, opcja pompy, bo wtedy możesz sobie inwerterówkę 12 na dom, buforek, kominek, możesz mieć 800, też w niczym nie przeszkadza, no tylko trochę problem z tym miejscem tam jest, z tym trzeba by ją, nie wiem, gdzieś może nawet na garaż delikatnie ją gdzieś wywalić, czy gdzieś tam, no tak tam widzę, że masz jakieś zaplanowane pomieszczenia. Natomiast trzeba to tak wszystko rozwiązać, żeby to miało sens i żebyś ty miał optymalnie, jeżeli nie potrzebujesz w zimie grzać i tylko chcesz w okresie przejściowym letnim, wiosenno do jesieni, no to myślę, że powinieneś zainwestować w pompę tą właśnie basenową. Zwłaszcza, że już masz rury, za które zapłaciłeś i masz już to gotowe. No i to jest dobre, dobre rozwiązanie. Natomiast przy niskich temperaturach basenu nie nagrzejesz, nie ma bata. Bo to, no co, no przy 5 stopniach już będziesz miał grzałki, a i tak ci to zeżre prąd, a nie wrzuci ci to tej energii do tak ogromnego, ten, wyobraź sobie grzałkę 2 kW, czy tam ileś, ile to ma. No to, no nie bądźmy śmieszni. No. Tu jest w pigułę litrów w tym basenie i nagrzać grzałeczką coś takiego, to 60 stopni jest na wymienniku non-stop i on tą wodę basenową mieli. Specjalny wymiennik jest, który jest do wody agresywnej chemicznie. Woda basenowa nie jest taką wodą obojętną, bo tam chemia, no to basenowa, no to ona jest dla przeciętnego urządzenia zabójcza. No i tyle, no. Z takich moich obietnic, co Ci obiecałem, się sprawdzę. Wraca Wierzbicki gdzieś w okolicach, znaczy ten tydzień jeszcze jest chyba na urlopie, od przyszłego wraca. Jadę do Defro, jadę kilkanaście tam kilometrów. Gdyby się okazało, żebyś chciał być przy tym wszystkim, to myślę, że bym mógł Cię zabrać ze sobą. Natomiast jadę tam i spotykamy się, robimy burzę mózgu.
Patrzymy, wszystkie rozwiązania, próbujemy tak tutaj dobrać Ci odpowiednią ilość moc centrali odpowiednią, czy 600, czy 900. Na pewno nie mniej, nie ma opcji. No i pytanie, czy robić rekuperację, czy nie robić, to nie jest pytanie, to jest absolutny must have. Będziesz miał termos, będziesz miał syf po prostu. To nie chcesz mieć nowego domu i być z niego niezadowolony. Nawet gdybyś nie chciał teraz tego robić, to instalację trzeba rozłożyć i wrzucić kuźwa rurki i zarzucić to w podłogę i skrzynki pomontować i tak dalej. No tylko, że potem znowu wiesz, rozpiździaj, robota, podpinanie, co prawda na strychu, ale wiesz, włażenie z tą centralą to nie jest nic fajnego. Jesteśmy w kontakcie. To, że mnie nie słychać, to nie znaczy, że nic nie robię dla Ciebie. Zbieram dane, zbieram informacje, wyzwaniam no, z tymi tynkarzami, z tym wszystkim. Nie jest to takie proste, ale obiecali mi, że w razie czego dadzą radę. Jeśli chodzi o Twój taras tutaj, co tam masz te dziury, to wszystko rozmawiałem z tym gościem, co teraz właśnie byłem w tym domu z tym basenem. No to on je izoluje, to jest jeden z kilku ludzi, którzy w Polsce potrafią to robić. Ale niestety przez to, że od razu go nie wziął ten inwestor, no to teraz musi jemu zapłacić prawie za materiał 60 koła. No ale teraz będzie sobie mógł zrobić ogród zimowy, cuda niewidy, trawę, co chce na tym tarasie. Będzie mógł tam lać wodę, nie wiem, basen by sobie mógł tam zrobić. Natomiast to do basenu folia jakaś. Ja nie wiem, co to za folia, ale generalnie mówi, że specjalna folia idzie i że to jest najpewniejsze, najlepsze rozwiązanie tematu. I z tym wszystkim zostawiam Cię, zamykam Twoją budowę. A do Łukasza się jeszcze zgłoszę o kilka tam porad. Trzeba będzie, tak jak Ci mówiłem, troszeczkę internetów tutaj więcej wrzucić, troszeczkę rozbudować tą centralę, pociągnąć prąd do centrali wentylacyjnej na górę. Na szczęście jest ten etap, gdzie mogę to zrobić dla Ciebie. Nie jest, będzie to problemem jakimś wielkim. Jakby już były tynki, to byłoby przerąbane, natomiast na tym etapie jest to jak najbardziej, to jest ostatni moment na to, żeby to robić. Poznałem tego Twojego Tomka tutaj, co Ci te okna robi. No chłop ma spuszczoną głowę, mówi, że tam jego jacyś podwykonawcy dali ciała, że się podobno trochę pozłościłeś na niego, nie dziwię się, też bym się wkurzał, gdyby mi ktoś numer taki odwalił, no ale poprawia rzetelnie i wydaje mi się, że fajny chłop, natomiast no, to nie znam go na tyle, jak ty mieliście relacje. Natomiast sam powiedział, że u siebie w domu ma termos i niestety żałuje, że sobie nie zrobił rekuperacji, bo to już by mu rozwiązało wszystkie jego problemy.
Żegnam Cię, małżonkę również, do usłyszenia i dzwoń do mnie, pytania, nie ma problemu. Wiem, że będziesz pytał o ceny, o ceny, o ceny. Wyliczę Ci podłogówkę, bo policzyłem metry. Wyliczę Ci układanie styropianu, tego grubego, tego twardego. Policzyłem też te wszystkie tematy, natomiast z tym kolegą się muszę spotkać go czy przed. Czy tą dziurę po prostu zalepimy i musi to być zrobione przed styropianem, czy ten, no bo wiesz, to podcieka pod styropian, tam się też tworzy, wiesz, wilgoć, będzie ci się lało do kuchni. To nie jest fajne. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.